Siemaneczko, koledzy. Teraz nagramy filmik z Brawla. Jestem bratem Seby. Także może będzie mi szło lepiej niż mojemu bratu. Zobaczymy. Oczywiście ja też proszę was bardzo, żebyście nam lajkowali i subskrybowali ten kanał, bo to jest bardzo dobry kanał z Brawla.
Hello, hello, hello.
Ja z moim bratem to mieliśmy prosy normalnie w Brawla. Nie tylko ja. Ale ja może jestem prosem. Także lajkujcie i subskrybujcie. Teraz już się nie odzywam. Oglądajcie do końca filmik, jak ja tutaj wszystkich ogrywam. Fajnie. Już mi zabili mojego kolegę.
Leave me alone.
No chodź, no chodź. Jak ten niedźwiadek mnie wziął na strzała? Dobra, kurde, gościu, nie podchodź do nich. Ja się nie zdążę zrespić, fajnie. Wszystko przez tego typa, ale dobra, dwa pucharki zdobyte.
Pedals to the metal.
Ogólnie... O, skrzyneczka. Piper! Seba Piper se dropłem! What? Już wszystkie cztery epiki mam. Piper se dropłem. Dziadek, wyłaź. Ogólnie ja sobą mam jeszcze młodszego brata, który strasznie, ale to strasznie hałasuje. I po prostu
Oh,
no będzie problem, żeby co jakiś czas była całkowita cisza. To przetestujemy Piper w akcji. Wreszcie po tylu otwartych skrzyneczkach wreszcie dropłem sobie kolejną postać. A po tej rundce wam pokażę, ile postaci w ogóle mam. Bo mam naprawdę... Nie jest tego mało. Powiem wam szczerze. No.
Kurde! Dobra. Okej. Dobra. Gram z jakimś dobrym typem, bo się nie zbliża i nie naraża aż tak porządnie. Także przetestujemy ulta Piperki, ale to już jeszcze nie teraz. W akcji. Przetestujemy. O kurde! Kurde! Jaki typo dobry! Bum. Kurde, trzecie miejsce. Nie, czwarte. Fajnie. Całe szczęście na pierwszej randze, ale dobra, Piper na pierwszej mocy jest słaba. Dobra. Bierzemy Rico. Rico nie ulepszam, bo se zostawiam pieniążki na ulepszenia do innych postaci. Bo Rico jak na razie jest dobry, nie trzeba go ulepszać. O, fajnie, z Barleyem. Czuję, że to będzie słaba rundka. Jak już Barley mi tu wyskoczył, to wiem, że mogę łatwo przegrać. Fajnie. Naprawdę fajnie. Cieszę się z tego, że ma mało HP i goni mnie gościu. To tak naprawdę ma dobry zasięg. Boom. I co? I co powiesz na to? Fajnie. Wiedziałem, że z Barleyem jak będę grał, to mogę przegrać. Tym bardziej, że ten Rico to ma tyle power cube'ów. Łote! Nie będziesz mnie kolegi bił! No jak? Jak mi ścięło? Dobra. Okej. Muszę sobie wbić Rosę na 15 rangę.
Rosa is my name, botany's my game.
Dobra, to lecimy z tym koksem.
Time to take care of the weeds.
Okej. Piperka se tam rozbije jakieś skrzyneczki. To pójdę jej pomogę. Łoty kurde! O kurde!
Nie, nie. Błagam. Na każdego, tylko nie na mnie. Dobra.
Bother.
Jest dobrze. Nie jest tragicznie. To się najbardziej liczy. Ło! Ty po!
Botany for the win! Make like a tree in
Dobra. Koksimy ich tu. Niech się tylko ktoś do mnie zbliży. Dobra. To jedziemy z tym koksem.
Botany for the win!
Koksimy. Piper, gdzie ty idziesz? My mamy się czaić na nich, a nie zdradzać kryjówkę. Rozumiesz to? Okej. Na pierwszym miejscu jest okej.
I rose to the occasion. Rosa is my name, botany's my game.
Dobra, zaraz będzie kolejna skrzyneczka, a tymczasem zagram sobie na
Rosa is my name, botany my game.
tym dziwnym starciu. Ogólnie może sobie powbijam rangę na... Albo nie. Dobra, biorę, kurde, Rosę na to. Mój brat ma o tyle dobrze, że już ma 8-bita, a ja nie. Jeszcze mi 2000 pucharów zostało do zdobycia. No i co mi tak laguje? O. Kurde, ja uciekam. Nie, ja stąd uciekam. Ja się nie godzę na takie traktowanie. No nie! Boże, jaka głupia ścinka. Jaka głupia ścinka. Jak mnie ścięło, ja muszę na nowo. Bo mi kurde tak ścięło. A muszę sobie powbijać troszkę pucha. Rangi trochę ponabijać. Szczególnie na Rosie, bo to jest wstyd trochę.
Rosa is my name, botany's my game.
Mój brat już ma 21 rangę na Rosie, a ja dopiero 13. Bo ja tak często w Brawla to ja nie gram.
Szkoda, że te postacie tak wolno łażą. Jeszcze jakby troszkę szybciej pochodziły, to bym naprawdę był wdzięczny. Bo tak jak są takie wolne. Fajnie, już mi zabili. Ty kurde, cwaniaku jeden. Fajnie. Nie jestem słaby na tym. Nie no, nubek jestem.
Hello, hello, hello.
Okej. Jest kolejna skrzyneczka, ale bym się cieszył, jakby Leona wydropiło.
Hello, hello, hello.
Okej, tu sobie możemy zagrać. Zagramy sobie... Dobra. Dobra, Rosą sobie zagramy.
Ja nagrywam na telefon. Będę się.
Dobra, kurde, Rosą zagramy sobie. Okej, całe szczęście nie jestem botem.
Hello, hello, hello.
Bossem znaczy się. No, kurde, chodź, kurde, chodź, kurde. No chodź, kurde, cwaniaku jeden. Kurde, cwaniaku. Niedźwiadek mnie tu zaraz załatwi.
Time to take care of the weeds.
Ja mój filmik jest
Dobra. Ogólnie następny odcineczek mogę jeszcze nagrać, też fajny. Może jeszcze dzisiaj mi się uda wrzucić jakiś, ale jak mi się nie uda, to od razu mówię, że po prostu nagramy jutro. Jakaś dziwna jedna. Normalnie, tylko tak można ją nazwać. Dobra. Okej, no i mamy ją.
No.
A to się nazywa
No i wygrana.
I rose to the occasion.
Normalnie
Rosa's my name, botany's
Czekajcie.
Okej.
my game.
A, oni to tam wrócili.
To tak.
Czekajcie.
Ogólnie sobie zagramy na oblężeniu.
Czekajcie, muszę coś zobaczyć. Czekajcie.
I na oblężenie. Albo nie, nie oblężenie, bo ja jestem słaby na oblężenie.
Dobra, czekajcie, muszę
Na zadymę mogę sobie wziąć. No nie wiem. Na zadymę se wezmę.
się nazywa profesjonalny plan.
Weed 'em and
Dobra, Rosę będę miał. Nie będę się droczył z nim. Biorę Rosę i tyle.
3, 4.
Time to take care of the weeds.
Bum, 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 bum.
Ah, fungus.
Dobra, już jedną załatwiłem.
Time to take care of the weeds.
Dobra. Ja tu chyba będę stał na bramce większość. Będę bronił, żeby nikt tu nie strzelił nam gola.
Leave me alone.
Tak łatwo. Będę osłaniał. Będę ochraniarzem.
You're having a laugh. Morale.
Dobra. Na szczęście. Tutaj. No chodź, no chodź, no chodź. No chodźcie. No chodźcie. Chodź. Jest! Udało mi się strzelić gola.
Pedals to the metal.
Jako pierwszy strzeliłem gola, choć trzech naparzało się ze mną. To i tak udało mi się. Udało się, udało. Słyszycie? No i kolejny gol. Taka szybka rundka. Taka szybka rundka, że normalnie zaraz będzie 13 ranga Rosą.
Botany for the win.
Szkoda, że dopiero 13, a nie jakaś 15.
Rosa's my name, botany's my game.
Ale okej, zadymy jest, że to nikt nie. Ogólnie to jest mój pierwszy raz, kiedy nagrywam filmik, także kończymy na tym, ale wiedzcie, że jeszcze dzisiaj wrzucę następny filmik.
Kurwa, a co to jest?
Prawdopodobnie będzie on, bo ja wiem, na przykład prawdopodobnie ten następny odcinek, co jeszcze dzisiaj uda mi się wrzucić, to będzie spróbuj nie powiedzieć wow.
No to pieśni. Jak oni to Bo oni mają fura. Już jaka fura to jest normalnie. Na czym tu będzie można rozwalić miliona godzinę.
Albo spróbuj się nie zaśmiać. Jeszcze zobaczycie, co dokładnie. Także żegnam was. Pa, pa.
Normalnie.